Może jeszcze nie widać tego w wykresach zachorowań i zgonów, po, widzicie Państwo tutaj zachorowania i zgony po lewej zachorowania, po prawej zgony. Niestety znacząca część pacjentów umiera, częściej chorują mężczyźni, częściej też mężczyźni umierają z tego powodu, ale jednak jeżeli popatrzymy sobie na końcóweczkę tej, tych krzywych, widzimy pewną, pewną poprawę. Może to przekształci się w trend poprawy, poprawy wyleczalności raka pęcherza moczowego. Bo rak pęcherza moczowego to jest choroba rzeczywiście wrażliwa na leczenie cytotoksyczne, ale również w znaczącej części przypadków wrażliwa na leczenie ingerujące w gospodarkę immunologiczną pacjenta. Po lewej stronie widzicie Państwo, że rak pęcherza moczowego jest nowotworem dobrze rozpoznawanym przez komórki układu immunologicznego. Widzicie Państwo tutaj wybarwione nacieki limfocytarne w tkance raka pęcherza moczowego. Dlaczego jest rozpoznawana? No dlatego, że jest to nowotwór, który powstaje na skutek silnych karcynogenów.